Cześć, dawno mnie tutaj nie było, a to z tego względu, że wiosna i początek lata to jest dla mnie zawsze najgorętszy okres w mojej pracy, w tym czym się zajmuję. No i musiałem sobie odpuścić filmowanie na jakiś czas i musiałem poświęcić się pracy, ale nie porzuciłem czytania. Czytałem i w międzyczasie byłem nawet kilka dni w Polsce, bardzo króciutko. Był to bardzo intensywny czas dla mnie i potrzebowałem książek, które mnie wyciszą. I dzisiaj o takich książkach Wam opowiem. Zapraszam. A książki, które mnie wyciszyły, to te trzy książki. Jest to Leszek Kołakowski, O co nas pytają wielcy filozofowie, Robert Pucek, siedemnaście zwierząt i Erling Kagge, Cisza. Te trzy książki przeczytałem po powrocie właśnie z Polski, żeby odetchnąć, żeby się uspokoić, żeby się wyciszyć. Zacznę może od książki Cisza. Erling Kagge, opowieść o tym, dlaczego straciliśmy umiejętność przebywania w ciszy i jak ją odzyskać. Książka z wydawnictwa Muza. Dostałem ją w prezencie od księgarni czytam kropka p l, za co bardzo serdecznie dziękuję. Była to paczka niespodzianka uszykowana od nich dla mnie, jak byłem w Polsce i, i wpadłem na krótkie odwiedziny, na krótkie pogaduchy. Bardzo się cieszę, że poznałem część ekipy właśnie księgarni czytam kropka p l. Mogłoby się wydawać, że to kolejna książka typu poradniki, jakie były ostatnio popularne, między innymi Hygge, jak być szczęśliwym, duński patent na szczęście czy coś takiego. No tutaj autor jest Norwegiem, jest on, poza tym, że on pisze książki, jest także wydawcą, podróżnikiem, kolekcjonerem sztuki. Chyba największym jego dokonaniem, jeśli chodzi o podróże, to była samotna podróż przez biegun południowy i właśnie ta wyprawa stała się jakby pretekstem do napisania książki o ciszy. A ta książka ma trzydzieści trzy rozdziały, gdzie autor próbuje odpowiedzieć na pytanie, czym jest cisza i gdzie ją odnaleźć. Czy mu się udaje? W pewnym sensie mu się udaje od-, odpowiedzieć na to pytanie. Opowiada tutaj o ciszy z różnych aspektów, jak e, współcześnie nam brakuje ciszy, jak jej nie doceniamy i jak ona staje się dobrem luksusowym wręcz. E, opowiada też o tym, e, jakie przeprowadzono badania na temat właśnie ciszy. Zamknięto ludzi w bardzo szczelnym pomieszczeniu, jak oni na tą ciszę reagowali. Jest tutaj wszystko opisane. Poruszył tutaj autor e, taką kwestię, że sami nie potrafimy siedzieć w ciszy.
Musimy spoglądać na telefon, musimy spoglądać, czy mamy jakąś nową wiadomość, chociaż nie było żadnego sygnału. Sprawdzamy co chwilę Instagrama, Facebooka i różne inne strony, czy nie ma jakiejś interakcji ze strony innych ludzi. Nie potrafimy być sami, nie potrafimy być w ciszy i, i w skupieniu. I ta książka mi uświadomiła, że ja właśnie kilka takich błędów popełniam, że w tej ciszy się właśnie nie znajduję. A sam bardzo ciszę cenię. Szczególnie rano, kiedy się obudzę, nie włączam żadnego radia, internet jest jeszcze włączony, po prostu w ciszy jem śniadanie i w spokoju. Nie lubię, jak ktoś rano do mnie dzwoni, nie lubię z nikim rano rozmawiać. Ja delektuję się tą ciszą, bo wiem, że w ciągu dnia będzie pełno szumów, pełno informacji, które będą mnie rozpraszać. Dlatego cieszę się, że przeczytałem tę książkę. Ona mi uświadomiła parę błędów, które popełniałem na temat ciszy. Nie jest tutaj może nic odkrywczego, jakichś wielkich e, myśli, e, ale jest tutaj wszystko uporządkowane. E, wydaje się tutaj wszystko oczywiste. E, oczywiście jest to oczywiste w tym momencie, kiedy o tym czytamy, kiedy nam to ktoś to wszystko usystematyzuje. Polecam, jeśli ktoś e, szuka czegoś e, na odstresowanie, przed wakacjami myślę, że się przyda. Z wydawnictwa Muza, bardzo ładnie wydana, okładka jest cudowna dla okładkowych srok. O tej książce koniec. Następna książka. Robert Pucek, siedemnaście zwierząt z wydawnictwa Czarne. Tę książkę dostałem od kuzynki i od chrzestnej na swoje imieniny. Trochę czasu mi zajęło jej przeczytanie. Może najpierw Robert Pucek. Kim jest ten facet? Urodzony w pięćdziesiątym dziewiątym roku, jak tutaj czytam na skrzydełku. Tłumacz i outsider, mieszka w lesie, gdzie pająki i kruki. Tutaj autor w tej książce zabiera nas w świat zwierząt, ale nie tak oczywisty, jakby mogło się wydawać. Bardziej opisuje zwierzęta, jak one były postrzegane od starożytności do współczesności, jak filozofowie się do nich odnosili, jak ich zachowanie interpretowali. Przy tej książce miałem pewien problem. Autor tutaj tak snuje tą opowieść o tych zwierzętach, jak to było, jak to, jak one żyją, w taki bardzo powolny sposób. Czuć tutaj, że Robert Pucek jest outsiderem. On nie stara się jakoś przypodobać czytelnikowi w ten sposób, że jakieś, używa jakichś skrótów myślowych takich albo jakichś odnośników, które tak łatwo będzie nam zrozumieć. Zmusza nas czasami do myślenia, do zastanowienia się nad tym wszystkim, jak to życie funkcjonuje, jak my funkcjonujemy razem ze zwierzętami i z naturą. Mówiłem, że miałem problem z tą książką taki, że przy niej odpływałem.
Czasami nawet w środku rozdziału musiałem tę książkę odłożyć i odpocząć, zdrzemnąć się i nie wiedziałem, co jest powodem, czy ta książka mnie po prostu nudzi, czy ona jest po prostu tak napisana, że odpływam i... O, spadła mi trzecia książka. Że odpływam i gdzieś mi w mózgu się jakaś klepka otwiera albo zamyka i nie chcę więcej informacji przyswajać. Ale właśnie ta książka mi uświadomiła, że cisza, jaką sobie zaserwowałem w trakcie lektury tej książki, ten relaks, tak mi było dobrze, że musiałem czasami się zdrzemnąć, że musiałem odłożyć książkę i zastanowić się, o czym ja właściwie przeczytałem przed chwilą, czego się dowiedziałem. Przy tej książce wypocząłem. Jest tutaj poruszonych wiele tematów, powiem wam, nie, powiem wam niektóre tytuły rozdziałów. To jest między innymi o wiewiórce, pamięć słonia, o perle, wieloryb, wesz albo o śmierci, ćma i świeca, o miłości pszczół. Naprawdę spektrum tematów jest tutaj ogromne. Są tutaj czasami rzeczy dotyczące egzystencji, tego jak my funkcjonujemy. Bardzo ciekawa książka. I trzecią książką, która, przy której odpłynąłem i która mi się tak spodobała, że będę polować na kolejne książki tego autora. Jest to człowiek geniusz. Dla mnie jeden z moich idoli, jeśli chodzi o filozofię, o postrzeganie świata, jest to Leszek Kołakowski. Spotkałem się z jego twórczością pierwszy raz na studiach, kiedy czytaliśmy jego niektóre wykłady z tomu mini wykłady o maxi sprawach. Gdyby ktoś miał dostęp do tej książki, dajcie mi znać, chętnie pożyczę albo odkupię, bo naprawdę chciałbym mieć książkę Leszka Kołakowskiego. Mnie udało się zdobyć w Bibliotece Polskiej w Amsterdamie O co nas pytają wielcy filozofowie z wydawnictwa Znak. Dla mnie jest to książka genialna. Nic mnie tak nie wyciszyło, nic mnie tak nie pobudziło do myślenia, nic, nic mnie tak dawno nie odprężyło, jak właśnie ta książka. W sposób, jaki tutaj Leszek Kołakowski w tych swoich wykładzikach, jak on je nazywa, o filozofach, o tym, jak, jakie oni zadają pytania. One dotyczą w większości te pytania egzystencji. Tutaj Leszek Kołakowski nie, nie opisuje jakby całej twórczości tych filozofów, których on tutaj przedstawia w tych swoich mini wykładzikach. Są to między innymi święty Tomasz z Akwinu, Wilhelm Ockham, Mikołaj z Kuzy, Kartezjusz, Benedykt Spinoza, Gottfried Wilhelm Leibniz, Blaise Pascal, John Lake, Thomas Hobbes i David Hume. To jest dla mnie geniusz. To jest dla mnie prawdziwy majstersztyk, jeśli chodzi o operowanie słowem. To tylko wybitni ludzie potrafią o naprawdę trudnych sprawach mówić w tak przystępny sposób. Jeśli kiedykolwiek traficie na jakąkolwiek książkę Leszka Kołakowskiego, albo na jakiś artykuł, albo nie wiem, program w radiu czy w telewizji archiwalny, gdzie on bierze udział, koniecznie wysłuchajcie. Jest to niezwykle mądry człowiek. Tyle wiedzy sobie przyswoicie dzięki niemu. Tak wam się świat zacznie klarować w zupełnie inny sposób. Zaczniecie zadawać sobie pytania, których do tej pory sobie nie zadawaliście. Jestem pod wrażeniem tej książki. Nie opisuję wam tutaj, jak to, o czym jest, ponieważ jest to książka o filozofii, trzeba ją samemu przeczytać, samemu trzeba te pytania zinterpretować, odpowiedzieć. I powiem wam szczerze, że z tych wszystkich trzech książek największą przyjemność właśnie miałem przy Leszku Kołakowskim. Przy tej, nie powiem, że się męczyłem, ale ona ode mnie też wymagała sporo, przy czym język u Kołakowskiego był wiele przystępniejszy niż tutaj, chociaż tak i tak dobrze napisana. No i tu książka do góry nogami trzymam oczywiście. Czyta się migiem, jeden szybki wieczór i sporo spraw porządkuje i można sobie o tej ciszy porozmyślać. Napiszcie mi koniecznie, jakie książki was odstresowują, jakie książki was wyciszają. Bardzo chętnie o nich poczytam. Jestem właśnie na etapie czytania jakichś takich książeczek, które nie są w jakimś wielkim pędzie, bo przeczytałem ostatnio takie dwie bardzo dobre książki, które były, sporo się działo, a te mnie tak uspokoiły i potrzebowałem. Potrzebowałem ich przed wakacjami, przed tym, po tym wszystkim, co się działo i przed tym wszystkim, co się będzie dziać. Mogę wam z czystym sumieniem te wszystkie trzy książki polecić. Robert Pucek, siedemnaście zwierząt, wydawnictwo Czarne, Leszek Kołakowski, O co nas pytają wielcy filozofowie z wydawnictwa Znak i Erling Kagge z wydawnictwa Muza. Bardzo dziękuję księgarni czytam kropka p l za książkę i kuzynce za książkę i Bibliotece Polskiej w Amsterdamie, która ta książka Leszka Kołakowskiego jest dostępna. Dziękuję bardzo i do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!